No siedzę sobie nad tym psalmem dwudziestym trzecim, nad tym słowem haser. Nie będę pragnął, nie brak mi niczego. I mam kolejne przemyślenia. <laughs> Dziś między innymi to między rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Psalm dwudziesty trzeci. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie, albo nie będę pragnął, I shall not want w wersji angielskiej. No i właśnie to słowo tłumaczone jako nie będę pragnął, nie brak mi niczego, nie będę umniejszony, nie będę zostawiony sam sobie, jakie to jest mocne w kontekście zrozumienia przymierza, że z Bogiem jestem hashtag razem i jak tak się zatrzymam, to jest ten kwantyfikator ogólny chyba z tego co pamiętam. Mam wszystko w Bogu. Kojarzy mi się to z Jego łaską. I tu nie chodzi o takie konsumenckie nastawienie, ale o życie. Pan Bóg nas stworzył, żebyśmy byli zależni od Niego. On stworzył świat fizyczny, ustawił w nim odpowiednie zasady, żebyśmy mogli z tego korzystać, ale chodzi Mu o nasze serca. I teraz, kiedy ja rozumiem, że rzeczywiście z każdą sprawą mogę zwrócić się do Niego, bo przymierze. I w Ewangelii Jana w rozdziale pierwszym, w wersecie siedemnastym czytamy, że tak jak prawo przyszło przez Mojżesza, tak łaska i prawda przyszły przez Jezusa. Łaska, czyli niezasłużona Boża przychylność, Jego obecność, Jego moc, Jego dobroć, siła do, do wykonania zadania, do którego nas powołuje. Mamy to. Więc nie będę pragnął, nie brak mi niczego. Jest to tak mocne, że trzeba to sobie przetrawić z Duchem Świętym, bo czasami nad takimi stwierdzeniami możemy się po prostu prześliznąć. No tak, wszystko, wszystko, tak, tak. Co z tego wynika, że wszystko, nic. <laughs> No nie, no właśnie nie. Teraz chodzi o to, żeby z tego kwantyfikatora ogólnego, żeby się zrobiły szczegóły w twoim i w moim życiu, żebyśmy nauczyli się sięgać po łaskę naszymi duchowymi rękami, yy, wiarą, przyjmując Jego łaskę w dowolnej dziedzinie. Więc ja dzisiaj idę sobie przez dzień ogłaszając, żyję w łasce, chodzę w łasce Pana, idę w Bożej łasce, okrywa mnie Boża łaska. I wypatruję miejsc, gdzie ta łaska dodaje mi siły, dodaje mi mądrości, dodaje mi cierpliwości, dodaje mi wytrwałości. Hmm. Ciekawe, co dla ciebie będzie w tej kwestii istotne. Tyle na dziś. Pomóż nam, Duchu Święty, to przetrawić. Jeśli spodobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.